Cześć, witam Cię serdecznie w krótkim, spontanicznym, niecenzurowanym i nieciętym w żaden sposób odcinku, nagraniu o pełni w Strzelcu, która będzie miała miejsce już niedługo, bo 11 czerwca o godzinie 9:43. Sprawdziłam dla Wrocławia. Jeżeli jesteście w innym miejscu, to te przesunięcia mogą być o kilka minut. Pełnia, czyli spotkanie części świadomej Słońca z częścią nieświadomą, podświadomą, czyli Księżycem. Astrologicznie te dwa światła ustawiają się naprzeciw siebie i dzieje się. <laughs> Ta pełnia jest faktycznie wyjątkowa, ponieważ ten księżyc jest najbliżej ze wszystkich pełni, najbliżej Ziemi, dlatego jest tak mocno widoczny, dlatego ma ten niesamowity truskawkowy kolor, jest absolutnie przepiękna. Zachęcam Cię do tego, żeby wyjść wieczorem i popatrzeć się na księżyc. Co to znaczy bardziej metaforycznie, co to znaczy astrologicznie? Każdy chce wiedzieć. Ponieważ ta pełnia jest w znaku Strzelca, ma ona rys mocno jowiszowy. A Jowisz dopiero co wszedł do znaku Raka, w którym jest wywyższony, w którym jest piękny, mocny i dobrze działający. Zachęcam Was do przesłuchania odcinka o Jowiszu w Raku. Zrobiłam takowy w ramach astrokultury, jest tam też prognoza dla znaków zodiaku, więc możecie sobie posłuchać. Ale ta pełnia będzie bardzo jowiszowa. Co to znaczy? To znaczy, że będzie o wolności, będzie o tym, co z Jowiszem jest związane. A Jowisz związany jest z przygodą, Jowisz związany jest z jakiegoś rodzaju dzikością, z jakiegoś rodzaju poszukiwaniami filozoficzno-duchowo-mentalnymi. Jowisz jest o szukaniu naszej prawdy, o szukaniu naszej prawdy, która dla każdego będzie inna. Jowisz jest o tym, żeby puścić kontrolę i dać się ponieść przygodzie, dać się ponieść temu poczuciu, że życie tak naprawdę jest jedną wielką podróżą. To jest esencja Jowisza. Ten wiatr w żaglach, ta potrzeba wolności, ta potrzeba miłości, ta potrzeba też jakiejś dzikości. To jest bardzo, bardzo jowiszowe i mam tutaj cytat, ponieważ ja lubię. Lubię literaturę, lubię kulturę, lubię popkulturę, stąd astrokultura, który dla mnie jest tak bardzo strzelcowy.
Jest to cytat z książki W drodze Jacka Kerouaca, którą też bardzo lubię. I brzmi on tak. Bo dla mnie prawdziwymi ludźmi są szaleńcy ogarnięci szałem życia, szałem rozmowy, chęcią zbawienia, pragnący wszystkiego naraz. Ci, co nigdy nie ziewają, nie plotą banałów, ale płoną, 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 jak bajeczne race eksplodujące niczym pająki na tle gwiazd. To jest pełnia w Strzelcu. Tu mogłabym postawić kropkę. <laughs> Ale powiem jeszcze trochę więcej o samym horoskopie, który jest przyjemny, który jest jak taki powiew optymizmu, jak taki powiew być może po trudnych albo mniej sprzyjających aspektach. Tutaj mamy mocną Wenus, która zresztą jest na osi Wenus w byku, bardzo też taka sensualna, bardzo cielesna. Pełnia, która jest, tak jak już mówiłam, władana przez Jowisza, więc ten element dwóch planet beneficznych, Jowisza i Wenus, mocnych i wywyższonych, bo w swoim władztwie i wywyższonych, więc odczuwalne poczucie optymizmu, jakiegoś takiego wiatru w żagle. Ja Was bardzo zachęcam do tego, żeby zobaczyć sobie, gdzie ta pełnia wypada, <clears throat> gdzie macie Strzelca. 20 stopień, ta pełnia wypada w 20 stopniu 38 minucie. I w tym obszarze, jeżeli znacie astrologię, to będzie Wam łatwiej. W tym obszarze, czyli w domu, w którym ta pełnia wypada, zastanówcie się, czy tam nie potrzebujecie wolności, czy tam nie potrzebujecie tej energii, o której właśnie przed chwilą przeczytałam. Czy tam nie potrzebujecie ruszyć w jakąś drogę metaforyczną lub też nie. Możecie się zastanowić też bardziej ogólnie, czy w ogóle w życiu pozwalacie sobie na taki spontan, pozwalacie sobie na niezachwianą wiarę w to, że się uda. Czy jednak jesteście z tych takich kontrola, tylko i wyłącznie rozum, wiara tutaj nie ma nic wspólnego z tym, czy się uda, czy nie, to jest czysta kalkulacja i moja ciężka praca. Bo jeżeli tak, to ta pełnia może coś dla Ciebie mieć. Może dla Ciebie mieć takie poczucie, że jesteś częścią czegoś więcej, że jest tu jakiś boski plan, którego jesteś częścią i nie wszystko podlega kalkulacjom, nie wszystko trzeba kontrolować.
Że czasem w życiu fajnie jest też dać się ponieść. Ja na przykład podzielę się tym, że od 2 dni, od dwie noce śnią mi się podróże. I zawsze to są Stany i zawsze jestem w samochodzie i taki open road, czyli szeroka, pusta droga i po prostu jadę. Ciekawostka jest taka, że aspekty astrologiczne mogą się też jak najbardziej w ten sposób manifestować. To nie muszą być wydarzenia, to mogą być też nasze sny. Tranzyty też mówią dużo o naszym stanie ducha, albo mogą w ten sposób się odbijać, w ten sposób się przejawiać. Czyli często te nasze tranzyty, to co się dzieje, może w naszych snach mieć odbicie. Myślę, że Jung by się ze mną zgodził. Ale wracając do pełni w Strzelcu, to jest doskonały moment, żeby się zastanowić nad wolnością, nad tym, w co wierzę. Czy moja wiara jest niezachwiana? Czy mam w sobie pokłady nadziei? Czy nawet jeżeli jestem w trudniejszym momencie, to wierzę, że jestem w opiece, że ktoś nade mną czuwa, czy ktoś, coś, whatever. Czy wierzę w to, że moje życie może wyglądać dokładnie tak, jak chcę? Czy pozwalam sobie zakładać różowe okulary? Czy pozwalam sobie poszerzać swój horyzont poprzez poznawanie innego punktu widzenia, poprzez wymianę, poprzez podróże, poprzez spotykanie się z ludźmi z innych kultur, poprzez uczenie się o innym sposobie życia, innych filozofiach. To jest bardzo, bardzo strzelcowe. Ta ciekawość świata. To, żeby wsiąść w samochód, pociąg, jakikolwiek środek transportu i pojechać przed siebie. To jest tak bardzo istotą strzelca. Ja myśląc sobie o strzelcach, o archetypie strzelca, myślę sobie oczywiście o filozofii, myślę sobie o szamanizmie, o tego typu też podróżach, ale tak kulturowo dla mnie strzelec to jest pokolenie bitników i tutaj książka Kerouaca w drodze bardzo się w to wpisuje. Zresztą robiłam taki mały research i wielu z nich ma gdzieś tam te strzelcowe placementy w horoskopach, więc ten element jest dla nich wspólny, o tych poszukiwaniach czegoś głębiej, poza materialną, konsumpcyjną rzeczywistością. Strzelec potrzebuje więcej. I zachęcam Cię bardzo, żebyś przy tej pełni zastanowił się, zastanowiła, Gdzie, w jakim obszarze życia Ty potrzebujesz też więcej, potrzebujesz głębiej, potrzebujesz zaufać, potrzebujesz czemuś uwierzyć, potrzebujesz dać się ponieść. Zostawiam Cię z tym, życząc Ci pięknej pełni. Tak jak mówiłam, to nagranie jest krótkie. Daj mi proszę znać, jak się czujesz, jak tę pełnię odczuwasz, co ona Ci robi. Zapraszam Cię do posłuchania o Jowiszu trochę więcej o tym archetypie i do usłyszenia w kolejnym nagraniu. Dziękuję.